Siemanko, z tej strony Turbo Kali, czyli Brian, i dzisiaj gramy w Brawl Stars i dzisiaj ze mną jest Wojtek.
Siema.
Ogólnie możecie go słabo słyszeć, ale dzisiaj będziemy, tak jak powiedziałem, grać w Brawl Stars. Mamy nowe konto! Whee!
Widzowie, ja za chwilę będę mieć megaboxa.
No, a ja Tika chcę bić. Ogólnie mam nowe konto.
A ja mam tika już.
No i co mnie to? Dobra, gramy typek. Gramy pierwszą rękę, gra, a rękę. Czemu wziąłeś kolta?
Czekaj, nie czekaj.
No to nie ma pytań. No graj.
No gram, tylko nie jesteśmy Brian.
No.
Jeśli chcecie z kolegą filmiki z Brawl Starsa, to piszcie w komentarzach.
Tak.
I Brian, to jest najważniejsza rzecz.
Hm, matko, ale miałem laga. Co?
No co?
Co, mam się domyślić?
No?
Najważniejsza rzecz?
No?
I... E. Zostawcie łapkę w górę, tak?
No. Tak.
Uważaj na tą tarę, bo ona ma soczek, trzeba ją pokonać.
No P.
Uważaj, ja mam ulta. Postaram się zabić. O matko, ale mam laga.
To nie jest mister P.
Wojtek... Dobra, przegraliśmy. No to Wojtek, yy, zagramy solo, dobra?
Okej.
Co?
Okay. Gram solo.
No, no zagramy. I później zagramy sobie znowu duo.
Ogólnie ja się zmieniłem nazwę na Sandy, bo wcześniej miałem na Wojan.
Tak. A, tylko... Bo może porobię. Z kim tam grasz? Grasz sam czy z kimś?
Sam. I tu ból u mnie ma mało H P, a chciałem go pokonać.
A ty grasz bolą?
Co?
Ty grasz bolą czy kim?
Nie, ja gram tym.
Ja mam właśnie soczek.
A, ty grasz na soczki?
No, a ty na co?
Ja gram na sam.
No tak, ale z, ym, w sensie samemu, czyli na duo, czy jak?
Samemu na soczki.
No. Niestety trzecie miejsce. Plus sześć pucharków, nie tak źle.
Ja czwarte.
Tak. No.
Chwileczkę. Chyba coś sprawdzę. Dobrze.